Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dziś wieczorową porą pogadamy sobie na poważne tematy. Pogadamy trochę o związkach. No właśnie, dlaczego dobre związki szybko się psują? Dlaczego na początku jest fajnie, wszystko się dobrze rozwija, ale jednak w pewnym momencie pojawiają się problemy? Dlaczego początkowa bajka zmienia się w kryzys, w którym jedna osoba zaczyna cierpieć? Kiedy pojawiają się gorsze momenty w waszym związku, na pewno wracacie do chwil, w których się poznaliście, w którym to wszystko się zaczęło. Te chwile są zazwyczaj dla nas najbardziej przyjemne. Dobrze pamiętasz, że na początku było fajnie, tylko problem w tym, że teraz jest dramat. Zadajmy sobie więc dzisiaj pytanie, czy wszystkie świetnie zapowiadające się związki naprawdę muszą się zmienić w taki sposób, żeby ktoś w tej relacji był niezadowolony. Pogadajmy o błędach, które popełniamy w trakcie tworzenia związków. Zastanówmy się, na jakie błędy powinniśmy uważać i jakie sygnały ostrzegawcze mogą nas poinformować o tym, że wpadamy w spiralę jakichś błędów i podejmujemy złe decyzje, które w przyszłości będą wpływać na nasz związek w negatywny sposób. Jako psycholog prowadzący bloga dostaję od Was całkiem sporo wiadomości z pytaniem, dlaczego tak jest, że w początkowych miesiącach związku wszystko jest super, wszystko fajnie się układa, ale potem coś zaczyna zgrzytać i zaczynacie rozmijać się w patrzeniu na przyszłość, w patrzeniu na to, jak budować tą relację. Zastanówmy się, czy chodzi tutaj tylko o pewne indywidualne sprawy, które ciężko porównywać między jednym a drugim związkiem, czy raczej chodzi o pewną listę powtarzalnych błędów, które zdarzają się w wielu różnych relacjach. I to właśnie na te powtarzalne błędy, których można unikać, będę starał Ci się pokazać w tym filmie. Na początku musisz wiedzieć, że Twój związek zaczął się w jeden z dwóch możliwych sposobów. Albo już całkiem dobrze się znaliście i w pewnym momencie coś między Wami zaiskrzyło, albo dopiero się poznajecie i bardzo szybko między Wami coś zaiskrzyło, ale jeszcze nie do końca się znacie. Dopiero musicie się więcej o sobie dowiedzieć. To są te dwa różne sposoby na zaczynanie związku i musisz wiedzieć, że ani jeden, ani drugi sposób nie jest lepszy, ani gorszy. Chodzi o to, że warto wiedzieć, z jakimi problemami możesz się spotkać, jeżeli twój związek się zaczął w pierwszy lub w drugi sposób. Możesz teraz pomyśleć o swoim związku lub o związku, który w ostatnim czasie ci się rozpadł. Wtedy to, co będę mówił, będzie ci się lepiej przekładało na konkretny przykład. Ważne, żeby zrozumieć, że każdy sposób budowania związków wiąże się z trochę innymi wyzwaniami i w każdym z tych dwóch sposobów mogą pojawić się różne problemy. I o tym sobie poopowiadamy później. Dobra, czas omówić pierwszy sposób, w jaki mogliście zacząć swój związek. Dopiero co się poznaliście, coś między wami bardzo szybko zaiskrzyło, zbliżyliście się do siebie, coś się wydarzyło, jeszcze nie do końca się znacie.
Jest to przypadek, w którym związek opieracie na namiętności. Czyli namiętność, bardzo duża chemia, duże emocje, wszystko dzieje się szybko, wy jesteście skąd. Namiętność pozwala nam zwalczać swoje obawy, przekraczać pewne granice i namiętność składników miłości. Takie trzy składniki opisałem już na swoim blogu, ja podlinkuję Ci tutaj w tym filmie. Jeżeli Cię ten temat składników miłości interesuje, to na pewno możesz znaleźć to na moim blogu i postaram Ci się to ułatwić. Wróćmy jednak do tego, że związki, które zaczynają się na namiętności, mają też swoje specyficzne problemy. Chodzi o to, że żeby ten związek miał sens, no to musicie wrócić do normalności, czyli z tej namiętności musicie troszeczkę wyjść i zacząć się lepiej poznawać. I wtedy pojawia się drugi składnik miłości, którym jest intymność. Intymność pomaga nam zbliżyć się do siebie, ale w taki sposób mentalny, bardziej dzięki intymności potrafimy się zrozumieć, możemy się zaprzyjaźnić, możemy poznać to, w jaki sposób patrzymy na świat. Intymność pomaga nam zbudować przyjaźń i zaufanie do siebie. No i właśnie na intymności mogą się opierać związki, w których ludzie już znają się przez jakiś czas ze sobą, no i nagle coś między nimi zaiskrzyło. Czyli mamy już omówione dwa sposoby na zaczęcie związku, albo duża namiętność, wybuch, chemia i dużo gorących uczuć na początku i dopiero później budowanie intymności, czyli tego zaufania i przyjaźni, albo sytuacja odwrotna, gdzie mamy intymność, osoby się już znają, ale dopiero w pewnym momencie coś zaczyna iskrzyć i dopiero w pewnym momencie pojawia się ta namiętność. Teraz zastanówmy się, jakie problemy mogą się pojawić w relacji opartej na namiętności, a jakie na intymności. Więc związki oparte na namiętności to na pewno duża ekscytacja, duże emocje, wszystko dzieje się naprawdę szybko, jest dużo seksu, jest fajnie, ale musicie zacząć się lepiej poznawać. No i tu zaczynają się problemy, ponieważ do tej pory myśleliście, że jesteście bardzo do siebie podobni, niczym dwie krople wody. Jednak jeżeli zaczynacie ze sobą więcej rozmawiać, zaczynacie zbliżać się do siebie właśnie na tym poziomie mentalnym, na poziomie intymności, no to jednak pojawiają się pewne różnice. Widzicie wyraźnie, że trochę inaczej patrzycie na świat. Macie inne myślenie o przyszłości. W inny sposób chcecie budować ten związek. Więc z jednej strony było fajnie, była namiętność, gorąca relacja, ale z drugiej strony poznajecie się lepiej i widzicie, że no, ta druga osoba nie jest taka do końca, jak mogło nam się wydawać. I to jest właśnie ciekawe w związkach, które oparte są na namiętności. Bo na początku wydaje nam się, że jesteśmy do siebie podobni, że wszystko nas dosłownie łączy, ale zrzucamy z siebie te różowe okulary i zaczyna się problem.
Problem zaczyna się w momencie, kiedy dochodzimy do wniosku, że w kluczowych aspektach naszego życia, czyli sprawa z tym, czy chcemy mieć dzieci, sprawa z tym, czy chcemy mieć dom, gdzie chcemy mieszkać, jak chcemy rozwijać się zawodowo, co chcemy osiągnąć w swoim życiu, to są główne wartości, na których powinniśmy gdzieś w jakiś sposób się zgrywać, no ale w tym momencie stworzyliśmy związek z osobą, o której nie wiemy, czy ma podobne do nas wartości. Nie wiemy, czy możemy się zgrać. I dopiero jak to odkrywamy, że tu zaczynają się jakieś różnice, no to zaczyna zgrzytać. I wtedy zaczynają się poważne problemy w związkach opartych na namiętności, ponieważ takie pary nie są w stanie zbudować dobrych fundamentów pod swój związek, a tym dobrym fundamentem jest właśnie intymność, przyjaźń, na których budujemy zaufanie. Spójrzmy teraz na drugą stronę medalu, czyli na związki, które powstają w oparciu o intymność. Takie związki to są często przyjaźnie, które trwają jakiś czas. Osoby znają się bardzo, bardzo dobrze, no i coś ich zaczyna do siebie przyciągać. No i w takich związkach mamy zupełnie inny problem niż w tych pierwszych. Chodzi o to, że w takich związkach coś zaklikało, pojawiła się namiętność, ale osoby te wolą wrócić do swojej bezpiecznej przystani, którą była intymność i przyjaźń. W takich związkach namiętność pojawia się i bardzo szybko znika, bo te osoby są przyzwyczajone do innego rodzaju relacji. Te osoby przyzwyczajone są do tego, żeby ze sobą rozmawiać, żeby ze sobą spędzać czas, ale z drugiej strony nie potrafią tak naprawdę zadbać o namiętność. I to jest problem tych drugich związków. Czyli związki oparte na namiętności mają problem z tym, żeby zbudować wzajemną więź, wzajemne zaufanie, które miałoby być oparte na intymności, a te związki, które są oparte na intymności, przyjaźni, mają problem z tym, żeby rozbudzić tą namiętność. Ta namiętność zbyt szybko się kończy, no i ten związek w pewnym momencie zaczyna usychać. Bo w takich związkach opartych na intymności, w których jest długoletnia przyjaźń, w których niby bardzo dobrze się znamy, to pojawia się taki problem, że jedna ze stron zaczyna czuć się niedowartościowana. On nie czuje się męski, ona nie czuje się prawdziwą kobietą. Po prostu w takich związkach ludzie nie potrafią do końca zabiegać o siebie. I to jest ich główny problem. Jeżeli nie zaczną o to dbać, no to ten związek się rozpadnie. I potem będą wspominać, że no wybuch tej intymności, kiedy już oni dobrze się znali, było wszystko super.
No ale co, bardzo szybko się skończyło, bo namiętność się wypaliła, intymność już została taka trochę gorsza, ponieważ chcieli przejść na jakiś kolejny stopień tej znajomości, a się nie udało, więc trudno się wycofać z tej relacji i trudno wrócić do tego, co było. W sytuacjach, kiedy mamy związki oparte na namiętności, kiedy zaczynamy się poznawać i próbujemy zbudować tę więź, spotykamy się ze ścianą, ponieważ dochodzimy do wniosku, że nie do końca znamy się z tą osobą tak, jak myśleliśmy, że się znamy. Różowe okulary spadają nam z oczu, a my zaczynamy dostrzegać rzeczywiste problemy tej osoby. Każdy chce być kochany, każdy chce mieć moment, kiedy jest oślepiony miłością. Jednak musimy zrozumieć, że związki się zmieniają. To, co było kiedyś, to było kiedyś. Nie wrócimy do tego. Chodzi o to, że związek cały czas się zmienia, tylko nie musi się on zmieniać na gorsze. Związek może się rozwijać. Coraz lepiej się znamy, coraz lepiej się rozumiemy, coraz lepiej możemy spełniać nawzajem swoje potrzeby i zaspokajać swoje pragnienia. Tylko że jeżeli ciągle tkwimy w tej przeszłości, ciągle wracamy do tych chwil, kiedy zaczął się nasz związek, no to stoimy w martwym punkcie, ponieważ porównujemy siebie i nasz obecny stan do tego, co było kiedyś, do tego, co było w tej chwili wybuchu namiętności. Musimy iść dalej i nauczyć się rozwijać ten związek i sprawiać, że on się staje bardziej dojrzalszy. Zarówno związki oparte na namiętności, jak i na intymności potrzebują przejść przez kolejnych kilka faz, żeby dopiero stały się tym związkiem kompletnym. To jest, tak jak Ci mówiłem, intymność i namiętność to są tylko dwa z trzech składników miłości. Trzeci jest równie ważny. Możesz sobie o nim poczytać, czy to w książce profesora Wojciszke, czy w mojej książce, czy na moim blogu. Po prostu, żeby zrozumieć, w jaki sposób te związki się tworzą, trzeba znać tą interakcję między tymi wszystkimi składnikami miłości i widzieć, jak one wzajemnie się uzupełniają. One nie zastępują się nawzajem, ale mogą sobie pomóc. Dlatego często w związkach, które są oparte na namiętności, zauważam, że ludzie się nie rozumieją, bo nie potrafią ze sobą rozmawiać. Z drugiej strony w związkach opartych na intymności brakuje tego czegoś i brakuje tej właśnie namiastki, tej iskierki namiętności, tego czegoś wyjątkowego. Jest po prostu fajnie, tylko że osoby, które były przyzwyczajone do przyjaźni, zbyt szybko zakładają ciepłe kapcie, wygodny dres i zbyt szybko zaczynają bawić się w dom, zamiast nadal się trochę pozdobywać, pouwodzić, bo tak naprawdę w ten sposób tworzą się związki. Musimy o siebie pozabiegać i zastanowić się, w jaki sposób tą relację przenieść na wyższy poziom. Dlatego jeżeli zastanawiasz się, czy każdy związek się zmienia, odpowiedź jest prosta. Tak.
Czy zmiany muszą być zawsze na gorsze? Nie. Zmiany mogą być na lepsze, ale musisz o tym myśleć i budować związek świadomie. Chodzi o to, że nie każdy związek musi się rozpaść. Ale jeżeli twój związek dobrze się zapowiadał, a ty nadal mentalnie tkwisz tylko w tym początku związku i nie dostrzegasz, że minęło już pół roku, rok, 2 lata, a ty nadal masz nadzieję, że wszystko wróci do tego, jak było na początku, to tylko siebie oszukujesz. Bardzo dziwi mnie sytuacja ludzi, którzy przez wiele miesięcy, a nawet lat tkwią w toksycznych związkach i nadal się oszukują, że może to jutro już będzie lepiej. Nie będzie. W takich związkach prawdopodobnie nic takiego się nie wydarzy, żeby te osoby znowu zbliżyły się do siebie. Dlatego pamiętaj, w związku na późniejszym etapie może być dobrze, jednak nie znaczy to, że będzie tak samo jak na początku. To jest po prostu inny etap budowania związku. Moim zdaniem w związkach warto pielęgnować emocje, warto wracać do starych zdjęć, filmów, do piosenek, które w jakiś sposób Wam się pozytywnie kojarzą. Jednak nie warto żyć samą przeszłością. Trzeba tworzyć nowe doświadczenia, żeby mieć co później wspominać, ale nie można tkwić mentalnie w tej przeszłości i wspominać, oj, jakie mieliśmy piękne 2 miesiące na początku naszego związku. To jest zupełnie bez sensu. Nie tkwi w tych 2 miesiącach. Jeżeli jest źle w twoim związku, to po prostu się do tego przyznaj. Po prostu zastanów się, czy może być jeszcze dobrze, czy możesz coś zmienić, czy możesz coś naprawić. Może pojawiły się pewne słowa, których nie da się cofnąć, może pojawiły się rzeczy, których nigdy nie zapomnisz, więc po co masz się oszukiwać, że wrócicie do tego, co było kiedyś, jak po prostu nie macie na to szans. Jeszcze jednym problemem, dlaczego rozpadają się związki, może być niedopasowanie w potrzebie zawłaszczania. Chodzi tu mniej więcej o to, że niektóre osoby wyobrażają sobie, że będą cały czas spędzać z partnerem i takie osoby mają wysoką potrzebę zawłaszczania. Osoby, które mają niską potrzebę zawłaszczania, mają ten świat, który jest przeznaczony i czas dla partnera, ale też chcą mieć czas na realizację swoich planów. Jeżeli nie dopasujecie się w tej potrzebie, to prawdopodobnie się nie dogadacie. O potrzebie zawłaszczania nie będę mówił więcej w tym wideo, ale zostawię Ci link do artykułów, które napisałem wcześniej. To ciekawy temat, warto do niego zajrzeć. Na koniec jeszcze chciałbym powiedzieć Ci o jednym micie, który powoduje, że związki się rozpadają. Chodzi o to, że wierzymy, że przeciwieństwa się przyciągają. Prawda jest jednak taka, że trudno wytrzymać z osobą, która jest całkowicie różna od ciebie. Wyobraź sobie, że ktoś, kogo poznajesz, jest całkowicie odmienną osobą od ciebie. Czy takiej osobie możesz zaufać?
No w jaki sposób możesz jej zaufać, jeżeli jej życie opiera się na innych wartościach, ma inny sposób patrzenia na świat i na przyszłość i w inny sposób chciałaby zbudować ten związek? Przeciwieństwa mogą się przyciągać na chwilę, może tam być wybuch namiętności, ale nie wydaje mi się, żeby osoby, które są skrajnie od siebie różne, potrafiły zbudować prawdziwą, dobrą, trwałą relację, w której będzie bardzo duży element intymności. Bo tylko na intymności możemy budować zaufanie. Na koniec mała rada dla osób, które zastanawiają się, czy gdzieś w swoim związkowym życiu nie popełniły jakiegoś błędu. W waszym związku było dobrze przez pierwsze miesiące, ale tkwisz przez jakiś czas w tej relacji, mimo tego, że ona jest oschła, mimo tego, że brakuje w niej ciepła, emocji, to tak naprawdę popełniasz największy błąd, jaki możesz. Chodzi o to, że nie możesz żyć tylko wspomnieniami i tkwić w relacji, która jest dla ciebie toksyczna i cię wyniszcza. Może czas przyznać się do tego, że ten związek nie ma przyszłości. A jeżeli nie zgadzasz się z tym i uważasz, że możesz jeszcze uratować ten związek, zastanów się, w jaki sposób dbacie o to, żeby te dwa składniki miłości, o których tu wspomniałem, czyli namiętność i intymność, jak je rozwijacie, oraz poczytaj sobie o tym trzecim składniku miłości, który jest potrzebny Wam do tego, żeby zbudować trwałe i szczęśliwe relacje ze sobą, ale również wyznaczyć sobie jakiś kierunek na przyszłość. Dlatego pamiętaj, szczęśliwe związki, które są szczęśliwe na początku, nie muszą wcale się rozpadać. Chodzi o to, że te związki w pewien sposób się zmieniają. Niektórzy potrafią się do tych zmian dostosować, inni tego nie potrafią. Jeżeli wasz związek zaczyna się na namiętności, dbajcie o to, żeby zbudować jakąś więź i żeby się lepiej zrozumieć. Jeżeli wasze związki zaczynają się od intymności, jesteście przyjaciółmi i w pewnym momencie coś między wami zaklikało, to dbajcie o to, żeby w tym związku nie brakowało namiętności. Nie zakładajcie zbyt szybko tych ciepłych kapci, wygodnego dresu, tylko po prostu dbajcie o ten żar w związku. To by było na tyle. Cześć!